Szanowni Państwo, korzystając z okazji, chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia radosnych i spokojnych świąt z okazji zbliżającego się Nowego Roku, wszelkiej pomyślności, zwłaszcza zdrowia, które jest bezcenne, i miłosierdzia Jezusa Chrystusa, żeby zawsze gościł w naszych sercach, a On będzie wiedział, jak nas najlepiej przemieniać, jakimi drogami nas prowadzić. Tego chciałbym serdecznie życzyć i zwłaszcza te życzenia chciałbym skierować do mojej wspaniałej rodziny z moją żoną Sylwią na czele i naszym niedawnym narybkiem, córeczką Karolinką. Teraz aktualnie mają chwilę wytchnienia, ponieważ porwałem ją na spacer, a z drugą córką razem szykują niedzielny obiad. Jeszcze raz zdrowych i wspaniałych świąt.